Witajcie, z tej strony Grzesiek. Jestem na rybach, boloneczka. Jak widzicie, na pontonie popływałem. Widać ewidentnie, że ryba żeruje. Znalazłem takie miejsce, że no bąble na bąblu. Przepłynąłem się z echosondą. No jest tam dużo ryby i to ładnej. Może prawdopodobnie leszcz. Nie wiem, czy mi się uda coś złowić. Zaraz wam pokażę. Może zbliżenie zrobię na te bąble. Wychodzi tu ich masa. No ja tak jak mówiłem, echosondą przepłynąłem. To naprawdę jest y, tej ryby tam mnogo. Wręcz dużo. Woda tutaj płynie nie za mocno, nie ma tego nurtu. Ale zobaczymy, zobaczymy. Może coś tu się uda. Spróbuję takie łowienie, można powiedzieć, stacjonarne. Jedną wędkę, yy, powiem wam, jedną wędkę yy, rzucę tak, yy, przegruntuję. A co tam, spróbuję. I tu z brzegu, bardziej bliżej brzegu, tutaj nie ma tego nurtu. Yy, to ta wędka będzie stała, może jakiś tam leszczyk, może coś podejdzie, zobaczymy. A drugą będę próbował przepływankę. Dzisiaj trochę wiatr wieje, trochę nie na moją e, korzyść, bo no zmienia się, widzę. Widzę, że się co chwila zmienia i tej przepływanki tu dzisiaj może nie być nawet za dużo. Ale to nic, spróbuję, spróbuję. E, trzeba próbować. Tak jak tu widzę, no to masa, masa, masa bombli. O Jezu, teraz wam pokażę. Słuchajcie, tutaj wylazło. Gdzie one są? O, zobaczcie. I tutaj napływałem na to, to jest bąble. Bąble. I tam są ryby. Widać, piękne łuki było. To prawdopodobnie leszcz. Słuchajcie, mało do gadania. Nie będę tu za wiele gadał. Zaczynam łowić. Zanętę na szybkiego dzisiaj rano przygotowałem. Ponad dwa kilo zanęty na leszcza, karmel. No i około trzech kilo. No i około trzech kilo dałem gliny rzecznej. Tutaj wolno płynie, to nie będę ich mocno ściskał, bo trochę za mocno e, może się kleić i tak nie będzie tego efektu. No ale zobaczymy, zobaczymy. Dobra, nie mam statywu, nie mam stojaka, dlatego będę się ratował GoPro tutaj na piersi będę miał i może coś mi się uda nagrać, to będę z ręki jakoś tu coś sobie ustawię. Może coś mi się uda e, tą kamerę e, główną ustawić i coś będzie lepsze, jakieś efekty. Dobra, zaczynam. Trochę się wodowałem, zaczęło e, kropić też, jest pochmurnie, miało nie kropić, ale mam jakiś tam płaszczyk, jakoś sobie dam radę. Dobra, zaczynam wędkować.
Tak jak widzicie, zanęta z gliną. Rzucę na razie trzy kule i zobaczę, co się będzie działo. Jedną taką delikatnie zgniecioną. Nie ma tego nurtu może. No zobaczymy. Mam nadzieję, że jej nie wypłoszę. Może za... Słuchajcie, rzucę cztery kule, bo to jak wejdzie ten leszcz, to, to będzie pogrom. Mam nadzieję, że wejdzie, to coś się połowi. Dobra. Cztery kule i zaczynamy. Troszeczkę podrzucę kukurydzy. Cztery pineczki. Ła, jeszcze się wciąłem. I zobaczymy. Jest pierwsza rybka. Ładna płoteczka. Zobaczcie, czekajcie. Ostatnim razem utopiłem wyhaczacz. Niechcąco wrzuciłem do wody. O, i jest pierwsza. Słuchajcie, płoteczka. Może coś z tego będzie. I klikamy. Cyk. Pierwsza ryba. Na pineczkę. Jest druga rybka. I też płoteczka.
I trzecia płoteczka. Coraz mniejsze. O, taka płocia. Malutkie. Przed chwilą widziałem fajnie, nie wiem czy to był leszcz, ale grzbiet wystawił. Najprawdopodobniej leszcz. Fajny taki grzbiet i ta płetwa grzbietowa była mega. Czyli jest ta ryba tutaj. Tylko trzeba po prostu się do niej dobrać. Na pewno nie będzie to łatwe. Nie wiem, czy to mi się uda, ale próbujemy. Coś tam na tą drugą wędkę zaczęło brać. Coś szarpie, robaczka. Nałożony robak. Trzy pinki i kukurydza. Delikatnie, delikatnie tam szarpie. Poczekam troszkę. No, jakaś drobnica nie może zassać. O! Tak jak mówiłem, krąpiak. Nic specjalnego. Już mam cztery rybki. Znaczy już. No wiedziałem, że to będzie ciężko się łowiło. Z racji z tego, że woda tutaj bardzo, ale to bardzo wolno płynie. Na dodatek jeszcze wiatr pcha wodę w górę rzeki. I to na pewno nie pomaga. Znowu branie. Tamto pod brzegiem. Drobnica. Wydziubię robaka, wydziubię kukurydzę zwali. I po braniach.
I płoteczka. Ale powiem wam, że masa śluzu. Są tam leszcze. Uuu. Będzie się działo. Chyba podeszły. Jeszcze nie miałem tak na żyłce tyle śluzu. No fajnie by było, jakby się udało jakiś złowić leszczyk. Jak widzicie, ze spławikiem coś tam bąbluje. Ale na razie cisza. Coś te kule tam rozmywa. Bez żadnych jakichś rewelacji. Pięć rybek i cisza. I próbuję na pęcz, no na dużą ilość robaków na haczyku, bo ewidentnie wcześniej na żyłce, jak płotkę wyciągnąłem, cały przypon był w śluzie. Ewidentnie widać, że tutaj leszcze są i się kręcą. Tylko nie chcą brać. Może jakby miał czerwone robaki, to by coś tutaj zdziałał. Coś udało mi się wyciągnąć, ale nie rybę. Zobaczcie, je, guma zdobyczna. Tiger. Jakieś kopytko, główka siódemka. Coś komuś się zerwało. No nic, do pontonu. Czyścimy wodę. No. Zobaczcie. Pod brzegiem, znaczy pod brzegiem. Blisko przy pontonie. Takie podleszczaki. Podleszczaki małe. Może to będzie sposób na nie. Chociaż drobnicą się pobawić.
I już branie. No zobaczcie. Jaka piękna płoć. Mega. Zobaczcie. I tu ja tam daleko szukam, a one są tutaj. Dosłownie. Przy pontonie. Trzeba licznik nie zapominać. I już jest branie. Jest płoteczka. No, w końcu znalazłem jakieś miejsce. Tyle tam tej ryby jest. Coś czuję, trzeba będzie nęcić co chwila. Płoteczka. O, piękna płoć. Słuchajcie. O, takie ładniutkie. Jest płotka. Uuu. Piękna płoć. Wow. Piękne branie. Patrzcie. O. Piękniutki płoć. Mega. Słuchajcie, pierwszy klenik. O, taki malutki. Wypuszczamy od razu do wody. Oczywiście wymiar ochronny. U.
Chodź, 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 chodź. No chodź. Yeah. Pięknie. Zobaczcie. Fajniutka. Mega. Ło. Ale lechon. Pięknie. Ło. Ho, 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 ho. To jest to. Przestań. Uff. Jest w końcu leszek. Tak czekałem na niego, aż się w końcu doczekałem. Aż mocno się zapiął. O, zobaczcie. Jaki mega do wora. Narobił zamieszania. Czekałem, czekałem, czekałem. I nagle je. Kończę na dzisiaj. Wiatr się zrywa. Coraz mocniejszy, coraz ciężej łowić. Macha tym pontonem. Nie chce mi się już ustawiać zbytnio tego pontonu, żeby to było dobrze. Bo to ciężko, to wszystko siatka, nie siatka. Wszystko w wodzie, dwie kotwice. No dobra, zaraz tu się zbiorę, popłynę gdzieś do brzegu i wam pokażę e, dzisiejsze połowy. Jestem mega zadowolony, zwłaszcza z tego w końcu lecha. Jeszcze w tym roku nie miałem żadnego leszcza, ale w końcu jest i zaraz go wam pokażę. Zbieram się i czas do domu. Oto dzisiejszy mój połów. Ponad trzydzieści rybek. Początek kiepski, ale później miejscówkę znalazłem. Fajną, troszkę połowiłem. No, zadowolony jestem z leszcza. Bardzo ładniutki. Zobaczcie. Fajny. Myślałem, że więcej wpadnie, ale dobre i to. Tak jak widzicie, ładne płocie.
Naprawdę mega płocie, mega leszcz. Oj, oj. W końcu połowiłem. Na pewno tu jeszcze wrócę, bo widać, że miejscówka jest dosyć, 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 dosyć fajna. I tak się wydaje, tam chciałem w nurcie połowić, jednak przy zielskach o tej porze roku trzeba przy zielach, on się chowa przy zielach. Ta ryba ewidentnie widać, że ona siedziała w zielach. I kukurydza, kukurydza zrobiła robotę, wyselekcjonowała te większe rybki. O, tu krąpiak. Dobra, wypuszczam rybki. Oglądajcie mój kanał, subskrybujcie. No tak, lajki, tak, lajki. Eee, pytajcie się, piszcie komentarze. Coś chcecie wiedzieć, w czymś mogę pomóc, to na pewno, to na pewno wam odpiszę. Oto wypuszczam rybki. O, szedł.